Czy zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego ludzie zdradzają? Dlaczego osoby, które są pozornie w szczęśliwej relacji, przekraczają w końcu tą granicę, po której tak naprawdę nie ma już odwrotu? Skąd bierze się ta potrzeba zdrady, ta motywacja do zdrady i czym tak naprawdę jest zdrada? Dziś poruszymy ten, myślę, trudny temat, trudny szczególnie dla osób, które doświadczyły już zdrady albo bardzo boją się tego, że w ich obecnej relacji pojawi się właśnie to negatywne zjawisko. Dlatego obejrzyj ten film do końca i zastanów się, jakie ty masz podejście do zdrady i czy to jest coś, co w waszym związku może być w konsekwencji jakimś problemem i może się okazać, że właśnie do tej zdrady w waszym związku dojdzie. Przygotowując się do nagrania tego filmu dla was, spojrzałem sobie na takie badania przygotowane przez profesora Zbigniewa Izdebskiego, który od lat dziewięćdziesiątych bada seksualność i życie seksualne Polaków. Było tych badań już chyba z pięć odsłon i tak sobie popatrzyłem na te różne odsłony tych badań i zobaczyłem, że pewna statystyka bardzo często się pojawia. Pojawia się statystyka, która mówi, że około pięćdziesiąt procent polskiego społeczeństwa to są osoby zadowolone ze swojego życia seksualnego. Można więc powiedzieć, że co druga para jest zadowolona z życia seksualnego, ale jednak cały czas słyszymy o tym, że bardzo, no wiele jest sytuacji, w których ludzie się zdradzają. I tu pojawia się problem z badaniami, bo na początku, jeżeli chcemy przeprowadzić jakieś dobre badania na temat jakiegoś zjawiska, musimy to zjawisko w jakiś sposób określić, zdefiniować. Ale jak określić i zdefiniować jednoznacznie zdradę? Bo dla wielu osób zdrada oznacza zupełnie coś innego. Dla jednych zdrada może być jedynie na przykład tą, tym kontaktem fizycznym i to już jest zdrada. Dla innych osób zaangażowanie emocjonalne to już będzie zdrada. Mamy jeszcze inne osoby, które powiedzą, że zdradą już będzie to, że partner ogląda filmy pornograficzne. Dla innych pisanie z byłym lub byłą na Messengerze to również jest zdrada. Flirt w pracy też może być zdradą. Zdradą może być też umówienie się na jednorazową kawę jakąś z jakąś osobą, którą poznaliśmy, no bo to też jest przekroczenie pewnych naszych barier. A więc bardzo trudno jest określić to zjawisko zdrady i jednoznacznie wskazać, ile osób w społeczeństwie dopuszcza się tej zdrady. W statystykach przytaczanych przez Esther Perel, to jest taka badaczka, która od dziesięciu lat zajmuje się właśnie badaniem tematu zdrad, przebadała tysiące osób, tysiące par i z jej badań wynika, że zdrada w zależności od tego, jak ją ujmiemy, To jest zjawisko, którego doświadcza mniej więcej od dwudziestu pięciu aż do siedemdziesięciu pięciu procent osób. I oczywiście chodzi tutaj o to, czym zdradę nazwiemy. Ale już mówiąc właśnie o tym, że trzeba czymś nazwać zdradę, pojawia się bardzo ważna kwestia, że my w naszych związkach powinniśmy wyraźnie mówić o tym, czym dla nas jest zdrada, czym dla ciebie jest zdrada, czym też dla twojego partnera jest zdrada. Bo doskonale wiem, że wiele problemów właśnie wynikających z przekraczaniem granic poja- pojawia się w związkach właśnie wtedy, kiedy my o tych swoich granicach nie rozmawiamy. I doskonale wiem i zdaję sobie sprawę z tego, że większość par po prostu na temat zdrady nie rozmawia, bo to jest tak trudny dla nich temat, że bardzo trudno powiedzieć po prostu prosto z mostu swojemu partnerowi, że słuchaj, jak będziesz pisał ze swoją byłą na Messengerze, to dla mnie już jest coś, tak jakbyś mnie zdradził, że to jest już przekroczenie moich granic. Tak samo trudno jest powiedzieć partnerowi, że oglądanie filmów porno to jest dla mnie zdrada, po prostu tego nie rób. Jeżeli ci to przeszkadza, no to warto by było, żeby to partnerowi powiedzieć. Tak samo on powinien ci powiedzieć, że jeżeli spotykasz się ze swoim byłym, bo utrzymujecie relacje koleżeńskie, przyjacielskie, no to może dla niego też jest to forma jakiejś zdrady emocjonalnej i dobrze by było, jakbyś po prostu o tym wiedziała. A więc mówienie o tym otwarcie w związku, czym dla ciebie jest zdrada, czym jest zdrada dla twojego partnera, to jest podstawa do tego, żebyśmy po prostu wiedzieli, kiedy my przekraczamy tą granicę. Jeżeli nie chcemy tego robić, no to żebyśmy po prostu wiedzieli, czego my powinniśmy unikać. I dla mnie bardzo ważne jest to, żeby w związkach otwarcie mówić o tych granicach, gdzie one przebiegają i czym dla nas ta zdrada jest. I moim zdaniem bardzo ciekawą definicją zdrady to jest definicja zaproponowana właśnie przez Esther Perel, która uwzględniła takie trzy czynniki, które dla niej powodują, że właśnie następuje ta zdrada. Pierwszy czynnik to jest utrzymywanie potajemnie jakiejś relacji z inną osobą, czyli to jest relacja, o której ty nie mówisz swojemu partnerowi. Druga rzecz to jest w tej relacji, którą ukrywasz, angażowanie się emocjonalne, czyli poświęcasz jakieś emocje tej osobie, z którą utrzymujesz tą relację, o której partnerowi nie mówisz. I trzecia rzecz to jest zaangażowanie seksualne, ta sfera seksualności. I to nie chodzi już o samo uprawianie seksu, bo czasami do tego może dojść później, ale na początku może wszystko w tej zdradzie zaczynać się od samych myśli. Czy ciągle masz myśli w głowie, to pożądanie, którego właśnie nie możesz od siebie odpędzić, które masz z tą osobą, z którą utrzymujesz tą relację, o której nie mówisz partnerowi. W badaniach Esther Perel pojawia się też bardzo ciekawa statystyka. dziewięćdziesiąt pięć procent badanych stwierdza, że ukrywanie romansu to jest coś paskudnego. Jednak jeżeli odwrócimy w tych badaniach to pytanie, czy w momencie, kiedy sami by mieli taki romans, to czy by go ukryli, to również ta statystyka się pojawia. Czyli dziewięćdziesiąt pięć procent osób, które Mimo tego, że uważają, że ukrywanie romansów jest podłe, paskudne i nie powinniśmy tego robić, w momencie, kiedy sami mają romans, to jednak by go ukryli. Czyli widzimy tutaj ten podwójny standard. To, że ogólnie oceniamy, że ukrywanie romansów i jakiejś takiej drugiej relacji, drugiego życia emocjonalnego, drugiego związku, to jest coś podłego, ale z drugiej strony, jeżeli my sami to robimy, no to też byśmy to ukryli. I wracając do badań profesora Izdebskiego, tu na naszym polskim gruncie widzimy, że te badania w dwa tysiące siedemnastym roku pokazywały, że około dwadzieścia procent Polaków i czternaście procent Polek uważa, że życie w tej drugiej relacji, utrzymywanie takiego romansu jest dla nich całkiem czymś normalnym. A więc widzimy, jak szerokie jest tu spektrum tych osób, które gdzieś ma w sobie przyzwolenie na to, żeby żyć takimi podwójnymi życiami, że z jednej strony mamy jedną trwałą relację, ale budujemy też sobie drugą trwałą relację, czyli wyraźny tutaj romans. Te same badania pokazują właśnie z dwa tysiące siedemnastego roku, że dziesięć procent kobiet i dziesięć procent mężczyzn przyznaje się do tego, że mimo tego, że są w stałym związku, takim związku, który trwa przynajmniej sześć miesięcy, utrzymał, utrzymują również inną stałą relację, czyli mają po prostu romans. I wiecie co? Ja z tymi wszystkimi badaniami mam straszny problem, ponieważ moim zdaniem te wszystkie wyniki są niedoszacowane. I tak jak mówi Esther Perel, kobiety i mężczyźni zazwyczaj tutaj w taki inny sposób odpowiadają w takich badaniach, które dotyczą sfery seksualnej, sfery romansów, sfery związków. I można powiedzieć, że mężczyźni wyolbrzymiają pewne rzeczy, a kobiety trochę zaniżają pewne statystyki. I z tymi wszystkimi statystykami mam ogromny problem, ponieważ zdecydowanie wydaje mi się, że te dane w wielu aspektach sobie przeczą. Z jednej strony mamy większe przyzwolenie na to, żeby mieć romans, z drugiej strony tylko nieliczne osoby przyznają się do tego, że mają romans, a jeżeli te pytania pojawiają się w innej kolejności, no to widzimy, że tych osób, które mają romans, jest więcej. Jedno jest pewne, temat zdrad i tego, że angażujemy się w inne związki, a przez to ranimy tego swojego partnera, swoją partnerkę, którą, z którą obecnie jesteśmy, to jest temat ważny, którego nie powinniśmy unikać, szczególnie jeżeli jesteśmy w relacji, która jest dla nas bardzo ważna. I żyjemy w bardzo ciekawych czasach, jak mówi Esther Perel właśnie pod tekst, pod, w kontekście zdrad, że są to czasy, w których z jednej strony najłatwiej jest nam kogoś zdradzić, no bo mamy internet, mamy aplikacje, możemy poznawać, flirtować z różnymi osobami, na różne sposoby możemy przekraczać tę granicę, ale z drugiej strony w tym samym świecie, który daje nam możliwości do zdrady, Mamy tą sytuację, że bardzo trudno jest nam ukryć tą zdradę. I Esther Perel bardzo pokazuje taką ciekawą, ale bardzo też smutną historię jednej ze swoich klientek, która odkryła, że jej mąż ma dwuletni romans, odkryła to w jego komputerze i miała praktycznie dwuletni zapis różnych rozmów na czatach, przez maila, właśnie tego męża z tą kochanką. Więc zobaczcie, jaka to jest trudna sytuacja, kiedy ty masz dostęp do wszelkich materiałów, które pokazują ci, jak krok po kroku twój związek się rozpadał, jak byłaś oszukiwana i jak ten twój partner, któremu zaufałaś, budował inną relację. W tym momencie warto by było się zastanowić, dlaczego więc robimy sobie taką krzywdę? Dlaczego zdradzamy? Dlaczego nie potrafimy być wierni, wytrwać w tej relacji, która przecież, no, której tak wiele osób szuka, pragnie tej relacji, a w pewnym momencie, kiedy już są w tej relacji, to coś zaczyna się dziać takiego, że potrzebują tego skoku w bok. Skąd wynikają te motywacje do tego, żeby się zdradzać? I oczywiście powodów zdrad może być dużo, ale jeżeli przyjrzymy się różnym badaniom, to widzimy wyraźnie, że czasami w zdradzie nie chodzi o sam seks, ale bardziej chodzi o pożądanie, o tą potrzebę bycia zauważonym, potrzebę bycia docenionym. I w wielu kultu- kulturach, które badała Esther Perel, widzi to wyraźnie, że ludzie, którzy zdradzają, mówią jej o tym, że właśnie dzięki temu, że zdradzają, czują, że żyją. Czyli w jakiś sposób czują, że utknęły w miejscu w jakimś związku i tylko ten skok w bok potrafi im pokazać tutaj, że w pełni są, właśnie w pełni żyją, że mają jakieś emocje. I to jest strasznie no, druzgocące, jeżeli popatrzymy na te badania, że ludzie nie potrafią budować i rozwijać swoich związków w taki dobry, szczęśliwy sposób, tylko w pewnym momencie zamykają się już na swój własny związek i uważają, że tylko gdzieś ten romans, tylko skok w bok może tutaj dać im jakąś poczucie szczęścia. I właśnie dlatego moim zdaniem bardzo ważne jest to, żeby ogólnie mówić o tym, jak rozwijać związki, żeby ludzie wiedzieli, że każdy ma szansę rozwinąć swój związek, sprawić, że nawet jeżeli pojawiły się jakieś trudności, no to jednak można ten związek uratować i zamiast szukać tej relacji gdzieś na boku, to żeby po prostu zainwestować w swoją relację, żeby ją rozwinąć, a nie realizować się gdzieś na boku właśnie w romansie. I oczywiście pewnie słyszeliście o takich powodach, że w pewnym momencie w związku my mamy jakąś blokadę przed bliskością i dlatego angażujemy się w inną relację, w której tą bliskość potrafimy zbudować. Z innej strony możemy zobaczyć, że w niektórych związkach bardzo mocno spada ta namiętność, bo ludzie o tą namiętność nie dbają. Przywiązanie jakieś ich do siebie tutaj, to przywiązanie ich trzyma ze sobą, ale tej namiętności nie ma już wcale.
I zobaczcie, jak to się wiąże z tym, co mówiłem na początku. Niby pięćdziesiąt procent Polaków deklaruje, że są zadowoleni ze swojego życia seksualnego, co moim zdaniem jest całkowitą bójdą, bo jeżeli by tak było, to tak wiele osób nie angażowałoby się właśnie w zdradę, mówiąc, że potrzebowały właśnie tych silnych emocji, że potrzebowały czegoś więcej, potrzebowały czuć się atrakcyjnie, ale potrzebowały też czuć ten pociąg fizyczny do innych osób. Co ciekawe, w badaniach profesora Izdebskiego widać wyraźnie, że czterdzieści trzy procent osób uważają, że podczas zbliżeń seksualnych potrzebują jakiegoś dodatkowego wsparcia, takiego, które ich dodatkowo nakręci, ponieważ sam kontakt tutaj z partnerem nie wystarcza. czterdzieści trzy procent osób się do tego przyznało. I w większości sześćdziesiąt dwa procent to byli mężczyźni, a po takie materiały jak tutaj mężczyźni sięgało tylko dwadzieścia sześć procent kobiet. I oczywiście tu można się zastanawiać, czy te wyniki nie wynikają trochę z tego, co mówiłem wcześniej, czyli mężczyźni trochę częściej tutaj się chwalą pewnymi rzeczami, a kobiety trochę te wyniki zaniżają. Ale można powiedzieć, że ten wynik czterdzieści trzy procent sięga po różne materiały wspomagające, ponieważ nie ma tego pożądania tutaj w ich relacji, no to znaczy, że jednak coś w tej sferze się dzieje, że my nie umiemy dbać o namiętność, nie potrafimy jej podtrzymywać i w momencie, kiedy ten związek dłużej trwa, no to zostaje nam tylko te zwykłe przywiązanie, może czasami przyjaźń, ale brakuje tego ognia. I właśnie dlatego w wielu sytuacjach ludzie mówią, że żyją w momencie, kiedy s-, robią tą zdradę, robią skok w bok, mają romans, ponieważ właśnie znowu wchodzą na tą falę namiętności. I często bywa tak, że ta fala namiętności w tym romansie z-, również przygasa i wtedy ten romans się w jakiś sposób kończy. Jednak no, jak wrócić do tej relacji, która dawała nam to bezpieczeństwo? Prawdopodobnie jest to dla większości osób no, droga w jedną stronę, droga donikąd. Droga, po której już w momencie, kiedy przekroczymy tą granicę, bardzo trudno jest odbudować zaufanie, szczególnie właśnie w momencie, kiedy no, ta druga osoba dowie się o tym naszym skoku w bok. Myślę, że w tym kontekście warto poruszyć jeszcze jeden temat i oddzielić zdradę od romansu. Bo zdrada, jeżeli samą zdradę patrzymy tutaj na zdradę, na coś, co jest takim jednym aktem, no to bardzo często tu w badaniach wychodzi, że do tej zdrady dochodzi w takich sytuacjach, które trochę jeszcze są zewnętrznie, te sytuacje nam sprzyjają do tej zdrady. Czyli na przykład dwadzieścia pięć procent osób mówi w badaniach profesora Izdebskiego, że do zdrady doszło w momencie dużego upojenia alkoholem. I ja tu oczywiście nie tłumaczę tych osób, bo jeżeli ktoś tak zachował się po alkoholu, to moim zdaniem zachowałby się tak na trzeźwo, tylko nie miał odwagi, ale właśnie tak alkohol na nich działał, że rozluźnił tutaj ich granice, no i się stało. Tutaj widzimy wyraźnie też w tych samych badaniach, że do dwudziestu sześciu pro-, do dwudziestu sześciu procent zdrad dochodzi właśnie na urlopie, siedemnaście procent to są różne wyjazdy służbowe, piętnaście procent to są zdrady w pracy wynikające właśnie z tego kontekstu zawodowego, jedenaście procent to są gdzieś te zdrady wynikające z jakichś imprez integracyjnych. A więc to są wszystko zdrady związane z kontekstem.
I pamiętajcie, że często te zdrady jednorazowe nie wynikają tutaj później z tego jakieś romanse, bo romans bywa jeszcze gorszy niż sama taka zdrada, bo tutaj zdrada jako ten jednorazowy akt to jest coś podłego, coś bardzo złego, ale to jest coś, co jeszcze na to wpływa jakaś sytuacja zewnętrzna. A romans to jest już coś, czego my aktywnie poszukujemy. Aktywnie oszukujemy naszego partnera, naszą partnerkę, wchodzimy w jakąś inną relację emocjonalną, fizyczną, dodatkowo prowadzimy drugie życie. A więc zastanówcie się, jak tutaj dla Was rozdzielić tą sytuację, kiedy Wy rozmawiacie z partnerem o samej zdradzie, a jak rozmawiacie o, o romansie. Bo jedno i drugie jest wyniszczające dla związku. Ale pamiętajcie, że ten romans, czyli budowanie tego długotrwałego związku z inną osobą, oszukiwanie to jest coś jeszcze bardziej podłego, co jeszcze trudniej wybaczyć tej drugiej osobie. I chciałem Was zachęcić tutaj na koniec do zastanowienia się nad jeszcze jedną ważną rzeczą. Czy Wy bylibyście w stanie wybaczyć zdradę Waszemu partnerowi? Czy po prostu moglibyście przejść nad tym do takiego normalnego życia, wrócić do tego, co było? Bo moim zdaniem bardzo trudno jest odbudować związek w momencie, kiedy pojawi się ta zdrada. Już nie mówię nawet o romansie, bo jak można tu zaufać drugiej osobie, która zaangażowała się w jakąś inną relację. Jak to jest w waszym przypadku? Czy wy bylibyście zdolni do tego, żeby odbudować swój związek po zdradzie, po romansie? Jak byście do tego podeszli? Czy wróci, chcielibyście wrócić do tego, co było, co moim zdaniem jest niemożliwe? Czy raczej staralibyście, jak już byście podjęli tą decyzję, że chcecie zbudować ten związek jakoś na nowo, jakoś tutaj przejść nad tą sytuacją, która się zdarzyła i jakoś spróbować jeszcze to wspólne życie ułożyć? Czy chcielibyście odbudować to na nowo, czy może jednak wierzycie w to, że po zdradzie, po romansie można wrócić do tego, co było? Bo jak pokazują badania Esther Perel, czasami jest tak, że ta zdrada, ten romans to może być coś, co będzie takim otrzeźwieniem dla związku, że partnerzy zaczną po latach znowu ze sobą w jakiś sposób rozmawiać, bo póki tego negatywnego zdarzenia nie było, no to ten związek był zacementowany w takim płytkim już etapie, że ci partnerzy mijali się ze sobą, nie rozmawiali ze sobą i nic tam nie było. Jednak moim zdaniem są to sporadyczne przypadki, że można ten związek odbudować w takiej czystej formie. Bo co się dzieje w momencie, kiedy ludzie mówią, że wybaczają sobie zdradę? Najczęściej tak jest, że mówią o tym w momencie właśnie pod wpływem chwili, że na poziomie takim płytkim wybaczają sobie, ale jednak kiedy pojawi się taka sytuacja, że coś ten partner, który nas zdradził, coś złego zrobi ponownie, to my wyciągamy na światło dzienne znowu tą zdradę i mówimy, no, a pamiętasz, jak ty zrobiłeś to i tamto, pamiętasz tą sytuację, jak to było. Czyli my cały czas z tej jednej sytuacji wyciągamy jakieś wnioski i cały czas karzemy tą osobę właśnie za tą sytuację.
Bo ja mówię, zdrada, romans to jest coś podłego, negatywnego, ale jeżeli obiecujemy sobie, że chcemy ten związek zbudować na nowo, chcemy spróbować jeszcze raz, to róbmy to naprawdę na takich szczerych zasadach i zróbmy coś inaczej niż w tym związku, który rozpadł się przez tę zdradę i przez ten romans. Jednak czy jest to możliwe? Moim zdaniem w większości przypadków nie jest to możliwe i bardzo ciężko jest odzyskać zaufanie, zbudować relację na nowo, no bo jednak z jakichś powodów do tej zdrady doszło. Coś się takiego, takiego wydarzyło, że ta zdrada się pojawiła. Czasami, jeżeli zrozumiemy tą przyczynę zdrady, co się takiego wydarzyło, czego mi w tym związku brakowało, to możemy ten związek odbudować. Ale w większości przypadków nawet nie będziemy w stanie o tym porozmawiać, co doprowadziło do tej zdrady. Dlatego moim zdaniem zdradę lepiej tak dusić w zarodku, a dusić to mam na myśli to, żeby po prostu rozmawiać na ten temat ze sobą w związku, żeby otwarcie wiedzieć, gdzie przebiega moja granica, czym jest dla mnie zdrada, czym jest zdrada dla mojego partnera. Czy to flirtowanie w pracy to już dla niego jest zdrada, czy nie? Czy to go boli, czy jeszcze to akceptuje? Bo różne osoby te granice mają w zupełnie innych miejscach i naprawdę moglibyście się zdziwić, jeżeli porozmawiacie na ten temat otwarcie ze swoim partnerem lub partnerką, bo zobaczycie, jak ta osoba może w inny sposób podchodzić do tego tematu, który dla was jest taki oczywisty. I dla mnie ten podstawowy sposób na zapobieganie zdradom to jest właśnie najpierw rozmawianie o swoich granicach. Bo jeżeli ktoś zna granice drugiej osoby i świadomie je przekracza, to robi tutaj podłą rzecz i prawdopodobnie nie ma większych szans na to, żeby tej osobie wybaczyć. Bo jeżeli ktoś rani cię z premedytacją, to naprawdę musisz się porządnie zastanowić, czy ty chcesz i potrafisz takiej osobie zaufać ponownie, potrafisz jej wybaczyć i potrafisz z taką osobą jeszcze budować jakieś wspólne życie. Moim zdaniem w wielu przypadkach jest to absolutnie niemożliwe, ale bardzo mnie ciekawi, co ty o tym myślisz. Dlatego proszę, zostaw pod tym filmem swój komentarz i zacznijmy rozmowę na ten ważny temat, jakim są zdrady, o których myślę zbyt mało się mówi, zbyt mało wiemy i to jest nadal dla nas zbyt mocno temat tabu. Otwórzmy się na tę rozmowę i zobaczymy, co z tego wyjdzie.